Dzień dobry, ja nazywam się Damian Szymański i mam wielką przyjemność poprowadzić dla Państwa dzisiaj webinar na temat chyba jednej z najważniejszych rzeczy w naszym otoczeniu dzisiejszym polityczno-gospodarczym, mianowicie chodzi o tarczę finansową Polskiego Funduszu Rozwoju. Czeka na nią tysiące firm dotkniętych obostrzeniami związanymi z koronawirusem. Także porozmawiajmy na ten temat, temat niezwykle ważny. Ze mną jest pan Patryk Wyczółkowski, ekspert Polskiego Funduszu Rozwoju. Dzień dobry, panie Patryku.
Dzień dobry Państwu.
Oraz pan Maciej Kubalski, ekspert do spraw finansowania firm w mBanku. Dzień dobry, panie Macieju.
Dzień dobry, witam Państwa.
No właśnie, panowie, e, rozmawiając kilka dni temu z Pawłem Borysem, szefem Polskiego Funduszu Rozwoju, e, mówił mi, że tak naprawdę państwo przygotowali finansową bazukę dla firm. Bardzo dużo przedsiębiorców czeka na tą pomoc, także nie traćmy czasu. E, Rzecz jest naprawdę niezwykle istotna. Panie Patryku, jakby pan opisał tą bazukę w takim razie? Jak, e, w jaki sposób przedsiębiorca może skorzystać z państwa pomocy finansowej?
Można powiedzieć, że to jest bazuka, która już jest przeładowana i gotowa do drugiego strzału, bo nie zapominajmy o tym, że to jest druga odsłona tarczy finansowej Polskiego Funduszu Rozwoju. Tarcza finansowa P F R dwa zero, ona jest już skierowana do ściśle określonych branż. Jest dokładnie wymienionych czterdzieści kodów P K D przedsiębiorców, którzy mogą się starać o to wsparcie. W sumie do otrzymania jest trzynaście miliardów złotych, sześć i pół miliarda dla mikrofirm oraz sześć i pół miliarda dla małych i średnich firm. Nabór wniosków już trwa, on się rozpoczął w piętnastego stycznia, potrwa do dwudziestego ósmego lutego, to jest czas, w którym przedsiębiorcy mogą to wsparcie w ramach naszej tarczy otrzymać.
No właśnie, ale to powiedzmy, jacy przedsiębiorcy mogą liczyć na wsparcie z państwa strony? Kto, kto to jest?
Przed Przede wszystkim to są beneficjenci, którzy muszą spełnić określone warunki. To muszą być przedsiębiorcy w rozumieniu ustawy Prawo przedsiębiorców. Oni muszą być wpisani zarówno do, albo do C I D G, albo do K R S. Muszą być to przedsiębiorcy, którzy prowadzili swoją działalność, prowadzą w określonych datach. Konkretnie na dzień trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dziewiętnastego roku oraz na dzień składania wniosku. To muszą być przedsiębiorcy, którzy nie są w stanie likwidacji, upadłości i restrukturyzacji. Nie może mieć ten przedsiębiorca zaległości w opłacaniu podatków i składek na ubezpieczenia społeczne. Przy tym akur-, przy czym akurat ten punkt jest dla przedsiębiorców bar-, bardzo elastyczny, bo wymagamy tego, żeby nie było tej zaległości albo na dzień trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dziewiętnastego roku, albo na dzień trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego roku, albo na dzień składania wniosku. Jeśli co najmniej w jednej z tych trzech dat nie ma zaległości w opłacaniu podatków i składek na ubezpieczenia społeczne, wówczas taki przedsiębiorca, taki beneficjent będzie mógł otrzymać to wsparcie.
Dodatkowo musi być to przedsiębiorca, który ma swoją rezydencję podatkową na terenie Europejskiego Obszaru Gospodarczego. Tutaj zwracam Państwu uwagę na jeden bardzo istotny aspekt, mianowicie od pierwszego stycznia tego roku Wielka Brytania nie należy już do Europejskiego Obszaru Gospodarczego. Tak jak wspomniałem przed kilkoma chwilami, to też musi być przedsiębiorca, który ma odpowiedni kod P K D. Lista tych czterdziestu pięciu kodów P K D jest dostępna na naszej stronie internetowej na w w w kropka p f r s a kropka p l. Tam jest specjalna zakładka dotycząca tarczy finansowej P F R dwa zero. W każdym momencie przedsiębiorca, który chce się starać o to wsparcie, może sprawdzić, czy faktycznie będzie się mieścił pod tym kodem P K D, czy też nie. Dodatkowo, jeżeli już ten wniosek będzie składany i będzie składany przez osobę, która reprezentuje beneficjenta, to nie zapominajmy o tym, że ta osoba musi, musi mieć potwierdzenie umocowania. I wymagamy tego, żeby to potwierdzenie było opisane kwalifikowanym podpisem elektronicznym. I to jest różnica między tarczą dwa zero a tarczą jeden zero. Tutaj to pełnomocnictwo musi być podpisane takim kwalifikowanym podpisem elektronicznym. Wzór tego pełnomocnictwa jest dostępny na naszej stronie internetowej, również jest dostępna instrukcja. Więc dla tych z Państwa, kieruję tutaj oczywiście ten przekaz do przedsiębiorców, którzy zamierzacie właśnie składać wniosek o tarczę i zamierzacie, żeby to robiła za Państwa jakaś osoba trzecia i nie macie jeszcze podpisu elektronicznego, no to jest dobry moment na to, żeby właśnie taki elektroniczny podpis sobie wyrobić. Dodatkowo o wsparcie będą mogli się starać przedsiębiorcy, którzy odnotują wyraźny spadek obrotów. I tutaj mamy dwa okresy, w którym, w których możemy ten spadek obrotów odnotować. Przedsiębiorcy będą mogli sobie ten okres wybrać. Czy to będzie okres od pierwszego kwietnia do trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego roku względem analogicznego okresu w roku dwa tysiące dziewiętnastym, czy też będą woleli węższy przedział czasowy od pierwszego października do trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego roku względem analogicznego okresu w roku dwa tysiące dziewiętnastym. Ten spadek obrotów, o którym mówimy, musi wynosić minimum trzydzieści procent.
No właśnie, ale panie, tak, ale panie Patryku, no właśnie. No, no właśnie, ponieważ nie tylko tutaj okres jest ważny, ale również ten spadek dochodów, bo od niego będzie uzależniona również kwota subwencji, prawda? Może tutaj oddamy teraz głos panu Maciejowi, który, który by więcej na ten temat powiedział. Jeśli mam spadek dochodów około trzydzieści procent, to na jaką subwencję mogę liczyć, a jeśli sześćdziesiąt procent, no to również na jaką? Jakby pan mógł coś więcej, coś więcej na ten temat powiedzieć.
Tutaj kwota do, subwencji, którą przedsiębiorcy będą mogli uzyskać, tak jak już było wspomniane, zależy od tego spadku obrotów. Minimum musi to być trzydzieści procent i ta kwota też jest różna w zależności od kategorii przedsiębiorcy, czyli inna będzie dla mikroprzedsiębiorcy, a inna będzie dla małego i średniego przedsiębiorcy.
To powiedzmy najpierw o samych mikroprzedsiębiorcach, dobrze?
Maksymalnie mikro...
Skupmy się na, najpierw na, na tych najmniejszych firmach, a później przejdziemy do tych większych firm.
Mhm.
Mikroprzedsiębiorca, czyli w rozumieniu tego programu taka firma, która zatrudnia od jednego do dziewięciu pracowników i posiada obrót netto za dwa tysiące dziewiętnasty rok nie mniejszy niż, mniejszy niż dwa miliony euro lub sumę bilansową mniejszą niż dwa miliony euro, może liczyć maksymalnie na trzysta dwadzieścia cztery tysiące złotych. Jest to w przeliczeniu na pracownika nie więcej niż osiemnaście tysięcy złotych przy spadku obrotów między trzydzieści a sześćdziesiąt procent albo trzydzieści sześć tysięcy przy spadku obrotów powyżej sześćdziesięciu procent. I tutaj jest jeszcze takie dodatkowe zastrzeżenie dla firm, które skorzystały z tarczy finansowej jeden zero. Ta suma łączna na pracownika nie może przekroczyć siedemdziesięciu dwóch tysięcy z łącznie pomocy z tarczy finansowej jeden zero i tej, która aktualnie ma nabór wniosków.
No dobrze, panowie, w takim razie powiedzieliśmy, kto może uzyskać subwencję, powiedzieliśmy, na jaką pomoc może liczyć, ale teraz porozmawiamy również o warunkach, czyli jakie musi spełnić warunki, aby właśnie te pieniądze od Polskiego Funduszu Rozwoju otrzymać. I może tutaj oddam głos panu Patrykowi. Zacznijmy od mikroprzedsiębiorcy, a później przejdziemy do większych firm, dobrze?
Generalnie będą dostępne dwie ścieżki. Tak jak pan redaktor wspomniał, firma albo będzie kwalifikowana jako mikrofirma, albo będzie kwalifikowana jako mała i średnia firma. Jeżeli chodzi o mikrofirmę, maksymalna kwota subwencji, jaką będzie mogła ta firma otrzymać, będzie zależna od liczby pracowników oraz od spadku obrotów. Mówiąc o liczbie pracowników, mamy na myśli liczbę pracowników konkretnie na dzień trzydziestego września dwa tysiące dwudziestego roku i to będziemy mnożyć albo przez osiemnaście tysięcy złotych, jeżeli będziemy w tym pierwszym progu, czyli ten nasz spadek obrotów będzie od trzydziestu do sześćdziesięciu procent. Jeżeli będzie powyżej sześćdziesięciu procent, to tą liczbę pracowników będziemy mnożyć razy trzydzieści sześć. Z takim zastrzeżeniem, że subwencja nie może być przyznana na więcej niż na dziewięciu pracowników. Stąd maksymalna kwota subwencji dziewięć razy trzydzieści sześć to jest trzysta dwadzieścia cztery tysiące złotych. Jeśli chodzi o mikrofirmy, to rozliczenie tej subwencji też będzie bardzo przyjazne dla przedsiębiorców. Żeby ta subwencja została umorzona dla mikroprzedsiębiorcy, trzeba będzie spełnić dwa bardzo proste warunki. Trzeba będzie utrzymać tą działalność gospodarczą na dzień trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Mówiąc, że ta działalność ma być utrzymana, mam na myśli to, że taki przedsiębiorca nie może tej działalności gospodarczej zawiesić, nie może wejść w stan likwidacji, upadłości lub restrukturyzacji. Dodatkowo ten przedsiębiorca, żeby ta cała kwota subwencji została umorzona, musi utrzymać średnie zatrudnienie w roku dwa tysiące dwudziestym pierwszym w stosunku do średniego zatrudnienia w roku dwa tysiące dwudziestym. Przy czym gdyby była taka sytuacja...
Tylko panie Patryku, właśnie jak my rozumiemy to zatrudnienie?
Mhm.
Czy to są osoby tylko na etat, czy również na umowę o dzieło, czy na umowę zlecenie? Jak my liczymy tych pracowników?
Mhm. Zwracam tutaj szczególną uwagę na to, że inaczej będziemy określać tego naszego pracownika na potrzeby ustalenia naszego statusu, czy jesteśmy mikrofirmą, czy M S P. Wtedy będziemy się posługiwać wąską definicją pracownika. Na potrzeby ustalenia kwoty subwencji, znowu oczywiście tutaj z myślą o przedsiębiorcach, żeby mogli otrzymać jak największe wsparcie, ta definicja pracownika, definicja osoby zatrudnionej będzie dużo szersza. Wtedy za pracownika będziemy uważać osoby, które są zatrudnione na podstawie umowy o pracę. Tutaj będziemy wymagać odpowiednich kodów ubezpieczeń, czyli osoba zgłoszona z kodem zero sto dziesięć, zero sto jedenaście, zero sto dwadzieścia pięć, zero sto dwadzieścia sześć. Te osoby będziemy przeliczać na pełny wymiar czasu pracy. Dodatkowo za osoby zatrudnione, za pracowników będziemy uważać osoby, które przebywają na urlopach macierzyńskich, wychowawczych, ojcowskich, na urlopach typu urlopu, urlopu macierzyńskiego. Będziemy także uważać za pracowników osoby, które przebywają na urlopach bezpłatnych, na zwolnieniach lekarskich albo świadczeniach rehabilitacyjnych. Jeżeli tutaj też mamy pod uwagę, bierzemy pod uwagę te osoby na urlopach macierzyńskich, wychowawczych, gdyby ta osoba na przykład przed przejściem na ten urlop pracowała na część etatu, to jak na dzień trzydziestego września dwa tysiące dwudziestego roku na tym urlopie jest, to traktujemy tę osobę jako jeden etat. Dodatkowo będziemy również za pracowników uważać osoby, które współpracują z nami niezależnie od formy prawnej, czyli w szczególności te osoby, które są zatrudnione na podstawie umowy zlecenia. Tylko warunek jest taki, przedsiębiorca musi odprowadzać za tą osobę składki na ubezpieczenia społeczne i ta osoba musi być zgłoszona do ubezpieczeń społecznych z odpowiednim kodem. Te kody są dla Państwa dostępne na naszej stronie internetowej, w naszych tych zagadnieniach, takich najczęściej zadawanych pytaniach i odpowiedziach. Taką osobę na zleceniu zawsze będziemy traktować jako jeden etat, bez względu na to, czy ta osoba faktycznie w tym wrześniu pracowała u nas jedną godzinę w miesiącu, czy tych godzin pracowała sto sześćdziesiąt. Jeżeli jest zatrudniona na przykład na podstawie umowy zlecenie, traktujemy tę osobę zawsze jako jeden etat.
No właśnie, czyli podstawą jest płacenie na czas podatków i zatrudnienie chociaż na pół etatu albo na ćwierć etatu, byle tylko nie umowa o dzieło. Tak rozumiem. Bo ta umowa nie jest liczona.
No tak, musi być to, o, dokładnie, no musi być to umowa, która muszą być odprowadzone składki na ubezpieczenia społeczne i musi być zgłoszona ta osoba z odpowiednim kodem.
Mhm.
Więc też zobaczmy, jak tutaj będą traktowani studenci, bo jeżeli za tego studenta nie odprowadzamy składek na ubezpieczenia społeczne, no to student w tym wypadku nie będzie się wliczał do tego stanu zatrudnienia.
No właśnie, to o tym warto pamiętać. A czy dokładnie takie same zasady dotyczą większych przedsiębiorstw, czyli tych małych i średnich, czy tutaj są jakieś zmiany w związku z samymi pracownikami?
W związku z samymi pracownikami nie. Akurat w przypadku małych i średnich firm tak samo my przyjmujemy taką samą definicję pracownika, osoby zatrudnionej na potrzeby ustalenia kwoty subwencji, z tym, że akurat sposób przyznawania tej kwoty subwencji jest zupełnie inny niż w przypadku, niż w przypadku mikrofirm.
No właśnie, to powiedzmy troszkę więcej na temat tego samego mechanizmu, bo on jest dosyć innowacyjny w Europie, prawda?
Kwota subwencji, jaką będzie mógł otrzymać przedsiębiorca sklasyfikowany jako mała lub też średnia firma, maksymalnie będzie mogła wynosić do siedemdziesięciu procent straty brutto. To będzie maksymalna kwota subwencji, z tym, że kwota tej subwencji będzie zależna jeszcze od kilku czynników. Po pierwsze, powinniśmy wziąć pod uwagę to, że w ogóle maksymalna kwota subwencji, jaką mogę otrzymać jako M S P, nie może być większa niż trzy i pół miliona złotych. Dodatkowo maksymalne finansowanie na jednego pracownika może wynosić siedemdziesiąt dwa tysiące złotych, nawet jeżeli to siedemdziesiąt procent mojej straty brutto jest większe. Gdyby też była taka sytuacja, że ten przedsiębiorca, który stara się o finansowanie w ramach tarczy dwa zero, był również beneficjentem programu tarczy jeden zero, to maksymalne finansowanie na jednego pracownika zgodnie ze stanem zatrudnienia na trzydziestego września dwa tysiące dwudziestego roku z tarczy jeden zero plus z tarczy dwa zero nie może przekroczyć stu czterdziestu czterech tysięcy złotych na pracownika. Więc wyliczając tą naszą kwotę subwencji, powinniśmy wziąć pod uwagę również te, te trzy aspekty.
Dobrze, to przejdźmy teraz do samych warunków, bo one też są dosyć ciekawe, a propos właśnie samych e, większych i mniejszych firm, czyli tych małych i średnich przedsiębiorców. Tam dochodzi coś takiego jak prognoza szacowanych strat. E, powiedzmy troszkę na ten temat więcej i tutaj bym prosił o głos pana Macieja Kubalskiego. O co chodzi?
E, tak, jak najbardziej. Tutaj przy wyliczaniu e, maksymalnej kwoty subwencji, tak jak już wspomniał e, pan Patryk, będziemy brali pod uwagę również szacunki co do przychodów, jak i kosztów stałych. Kosztów stałych, które w rozumieniu tego programu oznaczają faktyczną stratę brutto, czyli wynik finansowy przedsiębiorcy przed opodatkowaniem, który uwzględnia zysk bądź stratę z działalności operacyjnej oraz koszty i przychody finansowe. I tą prognozę będzie musiał przedsiębiorca dokonać za okres od stycznia, właściwie w każdym miesiącu, w styczniu, lutym i marcu dwa tysiące dwudziestego pierwszego. I ją będziemy tą prognozę porównywać do analogicznych okresów w roku dwa tysiące dziewiętnastym. I na tej podstawie będzie wyliczana, wyliczana też maksymalna kwota subwencji. Tak jak już wspomniał mój przedmówca, musi być ten spadek, prognozowany spadek przychodów minimum trzydzieści procent i maksymalna kwota też nie będzie mogła przekroczyć tych siedemdziesięciu procent szacowanych kosztów stałych, czyli tej straty, która będzie oszacowana na te najbliższe miesiące.
No właśnie, ale P F R mówiąc o samych szacunkach dotyczących tej straty, mówi, żeby raczej zakładać taki bardzo ostrożnościowy scenariusz, czyli nie, nie nazbyt optymistyczny. Dlaczego, pa-, panie Patryku?
Znaczy oczywiście dokonując tej prognozy powinniśmy to zrobić no, z możliwie należytą starannością. Faktycznie no, róbmy to tak, jakby to mogło rzeczywiście wyglądać. Gdyby się okazało, że już na podstawie danych rzeczywistych, na etapie rozliczenia, że jednak ta nasza strata brutto, te siedemdziesiąt procent kosztów stałych nie było tak duże, jak zakładaliśmy, no to będziemy zobowiązani do zwrotu tej różnicy, którą, która powiedzmy nam nie przysługiwała, więc tutaj miejmy też to na uwadze, planując nawet nasze wydatki i w ogóle planując ten nasz, składanie naszego wniosku o subwencję, no tak, żebyśmy to zrobili naprawdę w oparciu o możliwie najbardziej realistyczne dane, no bo jeżeli tego nie zrobimy, no to niestety pod koniec roku będziemy musieli zwrócić tą różnicę, która na podstawie danych rzeczywistych nam się nie należała.
Mhm. A w takim razie, e, jeśli chodzi o jeszcze te mm, większe firmy, jeśli miałbym zwrócić taką subwencję, to jak, w jakiej formie i kiedy miałbym to zrobić? Jakby pan mógł jeszcze raz dokładnie powiedzieć, jakby to miało wyglądać?
Samo rozliczenie tej subwencji będzie następować po trzydziestego pierwszego października dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku w przypadku małych i średnich firm, nie później niż do trzydziestego pierwszego stycznia dwa tysiące dwudziestego roku. Zwracam tutaj szczególną uwagę na to, że nie ma możliwości rekompensaty strat przekraczających otrzymane wsparcie. Czyli gdyby się okazała sytuacja w drugą stronę, że na przykład założyłem sobie, że te siedemdziesiąt procent mojej straty brutto w tym okresie styczeń, marzec dwa tysiące dwudziestego pierwszego wynosił milion złotych, a rzeczywiście wynosiło dwa miliony złotych, no to nie ma takiej sytuacji, żeby, nie ma takiej możliwości, żeby P F R w październiku, czy właściwie już w listopadzie dopłacił mi do tej subwencji. Absolutnie nie. Gdyby się jednak okazało, że założyłem, że to było milion złotych, a w rzeczywistości okazało się, że to było siedemset tysięcy złotych, no to ta różnica, te trzysta tysięcy będzie wówczas do zwrotu.
Aha.
Zwracam tutaj też szczególną uwagę w przypadku mikro, małych, średnich firm o obowiązku rozliczenia tej subwencji, bo w przypadku mikro tej czynności dokona za nas P F R. W przypadku małych i średnich firm ta czynność będzie, ta czynność będzie musiała zostać wykonana. W przypadku braku rozliczenia tej subwencji finansowej P F R będzie mieć prawo do wypowiedzenia umowy i wówczas będzie konieczność zwrotu całej kwoty subwencji, jaką otrzymaliśmy. Więc jeżeli Państwo już jako mała, średnia firma tą subwencję otrzymacie, to przygotujcie się na to, żeby faktycznie po trzydziestego pierwszego października dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku tą subwencję rozliczyć.
To jest bardzo ważna uwaga. Dziękuję, panie Patryku. Przejdźmy w takim razie do jeszcze bardziej takiej praktycznej strony tarczy finansowej P F R-u, mianowicie do wniosków. Panie Macieju, gdzie taki wniosek w ogóle można złożyć, starając się o subwencję od P F R-u?
Tak, wniosek o subwencję w ramach tarczy finansowej dwa zero będzie do, jest dostępny od piętnastego stycznia w bankowości internetowej. Taki wniosek firma może złożyć w dowolnym banku, niezależnie w którym składała wniosek z tarczy pierwszej, jeżeli była beneficjentem programu pierwszej subwencji finansowej. W mBanku wniosek jest dostępny oczywiście w serwisie transakcyjnym klienta na głównym pulpicie. Również dodatkowo wszystkich klientów poinformowaliśmy taką informacją dodatkową z linkiem do tego wniosku w skrzynce wiadomości. Jak jeszcze, żeby to ułatwić i uprościć, to wniosek jest też dostępny na naszych stronach internetowych w w w kropka mbank kropka p l, stronach dotyczących tarczy finansowej, w tej chwili nawet na głównym banerze na stronie mBanku.
Panie Macieju, pan jako osoba, która trzyma, że tak powiem, rękę na pulsie, jest bardzo blisko przedsiębiorców i państwa klientów z mBanku. Niech pan powie troszkę więcej już na temat pierwszych doświadczeń związanych z wypełnianiem wniosków przez polskich pracodawców. Gdzie oni popełniają błędy, na co powinni zwrócić szczególną uwagę, czego się wystrzegać.
E, tak, przede wszystkim e, trzeba, zalecamy, aby poważnie przygotować się do tego wniosku, to znaczy przygotować sobie wszystkie dane finansowe, które będą niezbędne. Tych danych finansowych, zwłaszcza dla właśnie małych i średnich firm, jest więcej niż dla mikrofirm. Należy upewnić się, że wszystkie dane, które mamy w systemie transakcyjnym, dane klienta, dane jego firmy są aktualne, to jest też bardzo ważne. Upewnić się, że mamy odpowiednie P K D, które kwalifikuje nas do tego programu i to P K D jakby było w rejestrach zarejestrowane na te trzy daty, o których wspominaliśmy. I w przypadku, kiedy no też staraliśmy się ten wniosek przygotować w taki sposób, żeby on był maksymalnie uproszczony dla klientów i to, na co klienci powinni zwrócić uwagę, to jest to umocowanie, zwłaszcza jeżeli wniosek składa firma, jeżeli wniosek składa firma, gdzie reprezentacja nie jest jednoosobowa, albo jest to na przykład spółka cywilna, gdzie zawsze takie umocowanie będzie wymagane i będziemy wymagali pełnomocnictwa podpisanego przez wszystkich wspólników tej spółki, to tutaj zwracam uwagę, żeby to było konkretnie to pełnomocnictwo, które jest zamieszczone na stronach P F R, w tym właśnie formacie, uzupełnione odpowiednimi danymi zgodnie z instrukcją, którą również P F R przygotował, bo zdarza nam się niestety, że klienci czasami to pełnomocnictwo drukują, później je skanują, to jest już jakby nie, ono nie spełnia wtedy tych wymogów formalnych, dlatego że ono musi być podpisane podpisem kwalifikowanym typu P A D E S.
I ten podpis kwalifikowany musi widnieć na tym dokumencie, czyli to ono, ono musi być załączone do wniosku w formacie P D F i takim formacie niezmienionym.
Rozumiem. E, czyli w takim razie patrzmy na to, w jaki sposób podpisujemy i zwracajmy uwagę na pełnomocnictwo. Czy jeszcze w takim razie coś, coś dodatkowego w, w tej kwestii, panie Macieju, by pan dodał?
Tak, jak, tak, jak najbardziej. Jeszcze wracając do tego umocowania, tam na pierwszej stronie naszego wniosku należy uzupełnić informację o osobie umocowanej, czyli de facto tej, która składa wniosek.
Tak.
Ale oprócz tego, jeżeli załączamy pełnomocnictwo, to dodatkowo należy wskazać też osoby, które były mocodawcami i tam trzeba podać ich dane. Dodając tych mocodawców, my mamy odpowiednie tutaj na, stronie, na naszej pierwszej stronie wniosku zakładki. Dodając dane tych mocodawców, ponieważ to są też ważne informacje, które są potrzebne później do weryfikacji przez P F R. Dodatkowo taką stroną wniosku, którą, na którą należy zwrócić szczególną uwagę, to jest właśnie ta strona dotycząca wyliczenia maksymalnej kwoty subwencji. W odróżnieniu do tarczy pierwszej, w przypadku podawania liczby pracowników, w tarczy drugiej pole już przyjmuje również wartości dziesiętne. To znaczy, jeżeli ktoś zatrudnia pracowników pięciu na pełny etat i dwóch na pół etatu i jednego na jedną czwartą, to wtedy może wpisać sześć dwadzieścia pięć w polu związanym z liczbą pracowników. Dzięki temu sama kwota subwencji jest wyliczana bardziej precyzyjnie. W przypadku małych i średnich firm z kolei zwracam też uwagę na wniosku właśnie na te prognozy i na te dane związane z przychodami. Jeżeli w danym miesiącu tych przychodów nie było, w polach należy uzupełnić po prostu zera. Jeżeli klient miał ujemne przychody bądź ujemne pozycje w niektórych z tych danych na konkretny miesiąc, może je również wpisać w wielkości ujemnej, natomiast system je po prostu zamieni na, na zera. I ostatnia rzecz, jaką też na wniosku chciałbym zwrócić uwagę, to są oświadczenia związane też z oświadczeniami do U O K I K, czyli do Urzędu Ochrony Konkurencji i Konsumentów, ponieważ tarcza finansowa stanowi pomoc publiczną. Należy dodatkowo złożyć oświadczenia związane właśnie z, z danymi do tej pomocy publicznej.
Między innymi trzeba uzupełnić również kod T R Y D i określić się jako wielkość przedsiębiorstwa w rozumieniu ustawy i rozporządzenia Unii Europejskiej. Żeby to uprościć, my na wniosku zaimplementowaliśmy takie rozwiązanie, które nie wymaga od klientów szukania tego kodu T R Y D na różnych stronach GUS-u, tylko po prostu wystarczy, że klienci określą dzielnicę i województwo zgodnie z wyszukiwarką i ten kod T R Y D sami za klienta uzupełnimy.
Panie Macieju, bardzo dziękuję za te praktyczne informacje. Skoro już w takim razie mamy, panowie, tak, mamy już ten wniosek wypełniony, czekamy na pieniądze z Polskiego Funduszu Rozwoju, to powiedzmy przede wszystkim na sam koniec, na co my te pieniądze możemy wydać, panie Patryku, bo tutaj też są pewne obostrzenia, prawda?
Zgadza się. Regulamin ściśle określa, na co nie możemy tych środków wydać oraz wskazuje, na co powinniśmy te środki przeznaczyć. Zacznę od tego, na co dozwolone jest wydatkowanie tych środków. W szczególności powinniśmy tutaj zwrócić uwagę na to, że możemy te środki wydawać na wynagrodzenia naszych pracowników, możemy za te środki zakupować towar, materiały, usługi obce, finansować obsługę bieżącego finansowania zewnętrznego, finansować koszty najmu, finansować wszelkie, wszelkiego rodzaju należności publicznoprawne, czy też dokonywać amortyzacji sprzętu oraz innych środków, które są niezbędne na prowadzenie naszej działalności gospodarczej. To regulamin wskazuje, że w szczególności na to powinniśmy te środki przeznaczyć. Z kolei już ściśle jest określone, na co tych środków nie możemy przeznaczyć. Pod żadnym pozorem nie możemy dokonywać świadczeń wypłaconych pracownikowi uznaniowo oraz też w innej formie, które są wskazane w regulaminie. Nie wolno też dokonywać pod...
Czyli żadnych premii, żadnych nagród, nic z takich rzeczy.
Zgadza się. Zgadza się, tylko jakby to wynagrodzenie zasadnicze. Nie możemy również dokonywać transferu środków, które pochodzą z programu pod jakimkolwiek tytułem prawnym na rzecz właścicieli lub też podmiotów, które są powiązane z beneficjentem.
Mhm.
Czyli właściciel nie może sobie z tych środków wy-, wypłacić nagle jakiejś kilkutysięcznej premii, w ogóle nie może sobie ani złotówki wypłacić z tej tarczy, którą otrzymał. Nie wolno również przedpłacać kredytów, leasingów oraz podobnych instrumentów. Oczywiście mowa jest tutaj o przedpłacie. Nie wolno również finansować transakcji nabycia czy też przejęcia w sposób pośredni lub też bezpośredni części albo całości innego przedsiębiorstwa. Inaczej mówiąc, nie można za te środki z tarczy wykorzystać złej sytuacji finansowej jakiegoś innego przedsiębiorstwa, żeby po prostu za te środki to przedsiębiorstwo nabyć. To są dokładnie takie cztery punkty, które są zabronione, na to środków z tarczy nie możemy przeznaczyć.
To powiedzmy w takim razie jeszcze na sam koniec, a czy jest e, Co by musiało się wydarzyć, żeby te pieniądze na, nagle stracić, żeby je utracić, albo żeby P F R od nas je um, chciał w jakiś sposób odzyskać? Dużo się mówi teraz o, o tym, że ci zbuntowani przedsiębiorcy, którzy jednak nie będą chcieli się poddać obostrzeniom, mo- mogą tutaj liczyć na, na jakieś sankcje. To, to na sam koniec jeszcze powiedzmy, jak to wygląda w świetle prawa, panie Patryku.
Mhm, to jest bardzo ważna kwestia, bo przy składaniu wniosku beneficjent będzie musiał oświadczyć, że nie naruszył w zakresie prowadzonej działalności gospodarczej ograniczeń, nakazów i zakazów, które są ustanowione w związku z wystąpieniem stanu zagrożenia epidemicznego. Dodatkowo jest również zapis w regulaminie, że P F R ma prawo do wypowiedzenia umowy subwencji finansowej, co będzie skutkować oczywiście obowiązkiem zwrotu całej kwoty, którą otrzymaliśmy, w przypadku naruszenia przez beneficjenta e, takich zakazów. Czyli jeżeli otrzymaliśmy to wsparcie i naruszymy e, te obostrzenia, no to może być taka sytuacja, że będziemy zobowiązani do zwrotu całej kwoty subwencji. Dodatkowo też warto zwrócić uwagę, żeby ta subwencja nam została umorzona, to pamiętajmy o tym, że tą działalność musimy poprowadzić co najmniej do trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Czyli nie możemy zawiesić, nie możemy wejść w stan likwidacji, upadłości lub też restrukturyzacji.
Dobrze, bardzo w takim razie dziękuję. Pan Patryk Wyczółkowski, ekspert Polskiego Funduszu Rozwoju, był moim Państwa gościem. Panie Patryku, bardzo serdecznie dziękuję.
Bardzo Państwu dziękuję.
I pan Maciej Kubalski, ekspert do spraw finansowania firm w mBanku. Panie Macieju, to była wielka przyjemność. Dziękuję.
Również dziękuję.
Ja mam nadzieję, że nasza rozmowa się przy, przyczyniła chociaż troszeczkę do odsłonięcia i e, odsłonięcia tych zaciemnionych różnych rejonów e, tarczy finansowej Polskiego Funduszu Rozwoju. Zachęcam do składania wniosków. Bardzo dziękuję. Kłaniam się. Wszystkiego dobrego.